Fala kulminacyjna we Wrocławiu. Milioner wydał oświadczenie w sprawie przerwanego wału. Ogromne zniszczenia w południowej Polsce. Rolnicy ruszają z pomocą poszkodowanym po powodzi. Napięcie we Wrocławiu rośnie w związku z zagrożeniem powodzią. Noc ze środy na czwartek była szczególnie trudna dla mieszkańców osiedla Marszowice, jednak dzięki współpracy służb i mieszkańców sytuacja została opanowana. Poinformowało w czwartek rano Biuro Prasowe Urzędu Miejskiego Wrocławia. O godzinie siódmej odbyło się posiedzenie sztabu kryzysowego z udziałem premiera Donalda Tuska.
Bo zdaje się, że o wiele za wcześnie, żeby jeszcze ogłaszać pokonanie powodzi tu we Wrocławiu.
Według najnowszych pomiarów stan Odry wynosi sześćset trzydzieści osiem centymetrów, co przekracza prognozy pierwotnych modeli. Mimo to sytuacja w mieście jest stabilna, a prezydent Wrocławia zapewnił, że infrastruktura krytyczna jest monitorowana i wzmacniana. Dodał również, że woda w mieście jest bezpieczna do picia. Biuro Prasowe Urzędu Miejskiego przekazało, że na ten moment nie odnotowano żadnych incydentów związanych z nagłymi przelewami Odry. Podczas posiedzenia sztabu kryzysowego prezes Wód Polskich poinformował, że poziomowi Odry brakuje jeszcze dwadzieścia sześć centymetrów, aby uruchomić kanał Odra-Widawa, co mogłoby obniżyć poziom wody w mieście. Premier Donald Tusk podkreślił, że mimo stabilizacji sytuacji jest jeszcze zbyt wcześnie, by ogłosić koniec zagrożenia powodziowego we Wrocławiu. Lepiej zachować spokój i precyzyjnie informować mieszkańców o rzeczywistej sytuacji, dodał. Prezydent Wrocławia Jacek Sutryk poinformował, że poziom wody na jazie Małgorzata jest na tyle wysoki, że konieczne stało się przepompowywanie wody z jednej strony na drugą, aby chronić miasto przed cofką na rzece Oława. Zaznaczył również, że na terenie miasta mieszkańcy organizują oddolne akcje, wzmacniając wały przeciwpowodziowe. Najtrudniejsza sytuacja panuje w Marszowicach, gdzie przez całą noc trwały prace nad umacnianiem wałów. Żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej wspólnie z mieszkańcami układali worki z piaskiem, zabezpieczając okolice przed zalaniem. Prace postępują zgodnie z planem, a na miejsce regularnie docierają kolejne dostawy piasku, poinformowało Biuro Prasowe Wrocławskiego Ratusza. Około godziny drugiej w nocy Tomasz Sikora z Urzędu Miejskiego poinformował o dwóch przesiąkach na wale. Jeden został już naprawiony, a drugi jest w trakcie naprawy. Pracują tu żołnierze, strażacy, ale także wielu mieszkańców Wrocławia. Ludzie z całego miasta przyjechali, by pomóc w obronie Wrocławia, powiedział Sikora. Prezydent Wrocławia Jacek Sutryk, który był obecny na miejscu, wyjaśnił.
Zarejestrowane zostały dwa takie przesiąki, nie przelewanie się przez wały, ale właśnie, że wały w pewnym momencie przesiąkają, powiadomieni przez mieszkańców, tutaj zostały zadysponowane służby.
Dodał, że dowódca operacji po stronie Państwowej Straży Pożarnej poinformował go, że sytuacja jest pod kontrolą. Dyżurny stanowiska kierowania komendanta wojewódzkiego we Wrocławiu zapewnił, że wały są stale uszczelniane. Na bieżąco je zabezpieczamy, ale nie przeciekają. Pilnujemy tego, podkreślił. Remigiusz Sławik, radny Stronia Śląskiego, przekazał szokujące informacje. W trakcie jego wypowiedzi pokażę wam obrazki z miasta po przejściu żywiołu. Wygląda to naprawdę dramatycznie.
To, co przez dwa ostatnie dni, a właściwie już trzy, widziałem, będzie tematem późniejszym. Dzisiaj nie jest czas na to, żebym powiedział to, co wiem, co myślę, co mnie boli, a czego mogliśmy uniknąć. Nie twierdzę, żeby nikt nie pomyślał, że mogliśmy uniknąć zawalenia się tamy. Nie sądzę, żeby ktokolwiek mógł tutaj cokolwiek zmienić, ale to, co się stało później, po prostu mnie bulwersuje. Na tą chwilę powiem jedno. Jeśli Państwo słyszą gdzieś w mediach wypowiedzi polityków, komendantów i wszystkie gadające głowy o tym, że my jesteśmy tu zabezpieczeni, że mamy wszystkie potrzeby zapewnione, to powiem tak. Wody jest mnóstwo. Jedzenia jest mnóstwo. Tu nikt nie chodzi głodny. Ale działania policji, a raczej jej braku, szabrowania sklepów, mieszkań, domów, po prostu mnie ulewa się. Ja przed chwilą się już zwymiotowałem po prostu z nerwów, ale to dowiozę do końca. Nie wiem, czy jego jeszcze, ale to dowiozę do końca. Zapowiadam wszystkim, że to się rozleje. I nie tylko ze mnie, bo nie tylko ja mam wiedzę. To, jak policji tutaj nie ma, a słyszę w radiu, że jest, to wszyscy to widzimy. Ona jest. Ona jest w samochodzie. W trakcie kiedy złodzieje wchodzą do sklepu, pod którym ten radiowóz stoi. Widziałem to na własne oczy. Widziały to dwie urzędniczki gminy, które były ze mną.
To jest niepojęte wręcz. W biały dzień były policjant, ja później powiem który, nakręcił filmik, jak po prostu wchodzą sobie do jednego z supermarketów. Nie było żadnej policji, to było dziś. Bandyta wytrącił mu telefon z ręki, wykasował mu filmy i po prostu sobie odeszli. Jak ja słyszę w radiu, bo tylko w radiu mam w samochodzie. Mój dom, dom został zalany. Dobry człowiek dał mi kawałek kąta, ale ja praktycznie cały czas jestem w samochodzie, bo staram się gdzieś łatać dziury. I nie mówię tego przypadkowo. Dziury w tym, co tutaj przez te trzy dni zobaczyłem. To jest mój obowiązek i wiem o tym, a mało tego duża przyjemność. Duża przyjemność spotykania tych wszystkich ludzi, którzy do mnie dzwonią, piszą, którzy chcą nam pomóc z całej Polski. Ale to nie tak powinno wyglądać, że ja się tym zajmuję, tylko ktoś inny. Ale tak jak powiedziałem, na to przyjdzie czas. Na tą chwilę chcę powiedzieć, nie wierzcie to, co mówią w telewizji. Mówię o gadających głowach polityków, komendantów i innych. I jeszcze na koniec prośba. Tych filmików będzie więcej. Ja się dopiero dzisiaj po trzech dniach idę wykąpać do znajomego. Nie przyjeżdżajcie tu robić sobie zdjęć. Oglądać nas jak małpy w cyrku. Chcecie przyjechać? Weźcie łopatę i pomóżcie komuś, kto teraz walczy z czymś, czym w życiu się nigdy nie mierzył.
Jedna z mieszkanek Stronia Śląskiego zaapelowała do władz.
Drogi panie premierze, to miasto nie jest gotowe na zarządzanie kryzysowe. Władze miasta nie są gotowe na zarządzanie kryzysowe. Nie, nigdy nie, nie, te władze nigdy nie przeżywały czegoś takiego. Przeżywały inne władze lata temu. Nie wiem, jak jest z innymi gminami. My potrzebujemy tutaj specjalistów, którzy umieją zarządzać kryzysowo. Służby siedzą na chodniku i nie wiedzą, co mają robić, bo nikt nimi nie zarządza. Mieszkańcy nie wiedzą też, jakby walczą o swoje, ale pełno służb siedzi i nie pomaga, bo nie wiedzą, co mają robić. Nikt im nie wskazuje miejsc, więc bardzo prosimy, żeby na pewno do Stronia Śląskiego, podejrzewam, że Lądek Zdrój, też apel do samorządów, żeby nie bały się przyznać do tego, że sobie po prostu nie radzą, tak? Oni są odcięci od świata, też nie mają jak się skomunikować, nie działają telefony, nie działa internet, więc po prostu prosimy bardzo, żeby przysłać tutaj kogoś, kto zajmuje się zarządzaniem kryzysowym, kto będzie w stanie powiedzieć służbom, gdzie mają iść, co mają robić, jak mają pomagać, bo po prostu jest tutaj rozgardiaż, nikt nie wie, co ma robić.
Czy pani się czuje bezradna?
No, mam nadzieję, że tym komunikatem sprawię, że nie będę bezradna, tylko że coś, coś się zmieni, że ktoś tu przyjedzie pomóc, bo na pewno wygodnie się zarządza z wygodnego fotela. Potrzebujemy kogoś, kto tu przyjedzie i po prostu pomoże władzom miasta zarządzać tym.
Wczoraj w materiale poruszona została kwestia rzekomego przerwania wału powodziowego przez właściciela ośrodka wypoczynkowego. Jednak jak się okazuje, Polacy być może za wcześnie wydali wyrok na własną rękę. Prezydent Jeleniej Góry Jerzy Łużniak zapewnił, że koparki nie ingerowały w system wałów, a ich prace odbywały się na terenie dawnych stawów. To, co widzimy na nagraniach, nie jest częścią systemu wałów przeciwpowodziowych. Koparki pracowały na ziemi po dawnych stawach, która nie ma związku z wałami przeciwpowodziowymi, przekazał prezydent. W oświadczeniu przesłanym w środę osiemnastego września przez Piotra Śledzia, właściciela ośrodka Holiday Park and Resort, czytamy, że na terenie ośrodka ani w jego bezpośrednim sąsiedztwie nie ma żadnych wałów przeciwpowodziowych. Informacje o rzekomym uszkadzaniu wałów przeciwpowodziowych to plotki, napisano w oświadczeniu. Właściciel wyjaśnił, że prace z użyciem koparki zostały przeprowadzone w dwóch miejscach. Pierwszym było obsypanie ziemią terenu wokół budynków należących do ośrodka, zamiast użycia worków z piaskiem, których firma nie miała do dyspozycji. To właśnie te prace, jak wskazał właściciel, zostały uchwycone na nagraniu dostępnym w sieci. Nie ma tam i nie może być żadnych wałów przeciwpowodziowych, podkreślono w oświadczeniu. Drugim miejscem była południowo-wschodnia część terenu, gdzie przeprowadzono prace polegające na usunięciu zalegających gałęzi z zagłębienia terenu. W oświadczeniu spółka zapewnia, że nie wykonano żadnych prac, które ingerowałyby w kształt lokalnej rzeźby terenu. Podkreślono również, że z uwagi na lokalizację ośrodka, woda przepływa przez jego teren w sposób naturalny na sąsiednie obszary, na co spółka nie ma wpływu. Ośrodek znajduje się powyżej koryta rzeki Kamiennej, a jego poziom jest równy z ulicą Sobieszowską, co sprawia, że woda spływa na południe przez tę ulicę. Piotr Śledź zaznaczył w oświadczeniu, że ośrodek nie znajduje się na terenie zalewowym i zadeklarował gotowość do współpracy z organami ścigania w celu wyjaśnienia sprawy. Prokurator Ewa Węglarowicz-Makowska poinformowała w środę, że zostanie powołany biegły hydrolog, którego zadaniem będzie ustalenie, czy w tym przypadku mamy do czynienia z wałem przeciwpowodziowym w sensie technicznym, czy też mówimy o wale w rozumieniu potocznym. Gdyby okazało się, że jest to wał w potocznym znaczeniu, na przykład grobla, mogłoby to wpłynąć na zmianę kwalifikacji prawnej prowadzonego postępowania, wyjaśniła Węglarowicz-Makowska. Jeden z mieszkańców Lądka Zdrój pokazał, jak ważne jest słuchanie służb co do poleceń ewakuacji.
Uwaga, uwaga! Zarządzamy natychmiastową ewakuację wszystkich mieszkańców. Wszyscy z Państwa proszeni są o przemieszczenie się w kierunku liceum, przedszkola, obwodnicy bądź sklepu Biedronka. Wszyscy z Państwa.
Podczas trwającej od kilku dni powodzi na południu mieszkańcy zalanych terenów starają się zabezpieczyć siebie, swój dobytek oraz zwierzęta domowe, zwłaszcza te, które można łatwo zabrać ze sobą. Zwierzęta gospodarskie żyjące na wsiach wymagają znacznie więcej czasu na ewakuację. Wielu rolników miało nadzieję, że takie działania nie będą konieczne. Jednak żywioł ujawnił swoje prawdziwe oblicze. Najtrudniejsza sytuacja dotyczy kur, indyków i perliczek. Mimo że alerty ostrzegały o nadchodzącej fali powodziowej i ulewnych deszczach dotarły niemal do wszystkich gospodarstw, wielu rolników nie zdecydowało się od razu ewakuować swoich zwierząt. Do końca mieli nadzieję, że uda im się uniknąć najgorszego. Niestety tegoroczna powódź okazała się wyjątkowo groźna. Woda przyszła niespodziewanie i gwałtownie wdarła się na tereny, które dotychczas były bezpiecznym schronieniem dla wielu zwierząt. Przedstawiciele Opolskiej Izby Rolniczej natychmiast podjęli działania, aby pomóc potrzebującym. Marek Dambiec opisał sytuację, którą zastał w powiecie prudnickim. Byłem zaskoczony sytuacją, tak samo jak większość rolników. Nikt nie był przygotowany na to, że woda tak szybko się podniesie. W wielu rejonach służby nie określiły, dokąd dojdzie fala powodziowa. Mieszkańcy mówili, że sytuacja jest znacznie gorsza niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Przy pomocy sąsiadów ładowaliśmy tuczniki i przewoziliśmy je w wyższe miejsca, gdzie udało się znaleźć wolne przestrzenie. Akcja odbywała się w ogromnej, rwącej wodzie. Podczas pierwszego transportu woda sięgała do połowy kalosza, przy drugim wlewała się do butów i sięgała do połowy uda. Wielu z nas narażało życie, aby uratować zwierzęta. Mimo poświęcenia rolników i strażaków, nie wszystkie zwierzęta udało się uratować. Kury, perliczki i indyki, które były zamknięte w kurnikach i zagrodach, nie miały szans w starciu z wielką wodą. Pomoc nadeszła zbyt późno dla wielu z nich. Agata Gajlke, prezeska Fundacji Instytut Empatii, która przyjechała na zalane tereny, by ratować zwierzęta, powiedziała, choć rolnikom udało się ewakuować wiele zwierząt, to w najgorszej sytuacji są kury i inny drób. One w kontakcie z gwałtowną wodą nie miały szans na przeżycie. Dla wielu gospodarzy utrata zwierząt jest tragedią porównywalną do utraty domostw i poniesionych zniszczeń. Widziałem, jak jedna gospodyni nie zdążyła wynieść kurczaczków z kurnika. Gdy zobaczyła, że utonęły, długo płakała. Często są to gospodarstwa, które przechodzą z pokolenia na pokolenie. Rolnicy kochają swoje zwierzęta i nie mogą sobie wyobrazić życia bez nich.
Rolnicy w imieniu Ruchu Młodych Farmerów poinformowali o tym, że ruszają z pomocą.
Kilka słów od Ruchu Młodych Farmerów i sytuacji teraz tej powodziowej. No jest tragedia, słuchajcie, my się tu organizujemy jak możemy. Nie wszystko jest publicznie udostępniane, nie wszyscy o tym mówią, ale, ale zbieramy tutaj produkty, jeździmy. Teraz tam wiem, że Mateusz Kulecki, Kula, organizował całego tira wody wspólnie z innymi rolnikami, którzy się tam dokładają, więc cały tir wody pojechał już w stronę Kłodzka. Ja tu z Anią właśnie na pacę wiozę paliwo, jedzenie. Udostępniamy to. Prosimy wielu rolników i inne osoby również, żeby, żeby same na własną rękę pomagały. Także od siebie powiem, że, że tutaj nie próżnujemy i staramy pomóc się jak tylko potrafimy.
Hubert Ojdana przekazał, że rolnicy zebrali zboże, które zawiozą poszkodowanym. Pomoże to w wykarmieniu zwierząt na gospodarstwach, które utraciły swoje zbiory. Stanisław Barna nagrał takie wideo.
Nie wiem, jak to opisać, bo to jest straszna tragedia. Współczuję tym ludziom, którzy tam są poszkodowani. Eee, w mediach mówi się tylko szczególnie o ludziach poszkodowanych w mieście, ale wczoraj mieliśmy grupę i rozmawialiśmy z ludźmi, którzy mieszkają na wsi. E, moi drodzy, e, jest to straszna tragedia. Popłynęły kiszonki, pozalewało zboża, e, zatapiane są pola, bo trzeba gdzieś wodę spuścić. Dwa i pół metra kukurydza, buraki, ziemniaki, soja. E, ci ludzie już tego raczej nie zbiorą. E, to już się nie będzie nadawało do niczego. E, to są potężne straty, ale proszą o pomoc e, ci, którzy mają zwierzęta. Często siano kiszonki, kiszonki, to wszystko popłynęło z wodą, nie mają czym karmić zwierząt, e, krów, świń. E, zwierzęta nieraz stoją, tutaj rozmawiałem z panem Tomkiem z Rymania, z Podrymania tam dokładnie. On zorganizował już trzy samochody siano kiszonki. To dzisiaj jedzie, wiezie to nasz przewodnik Grzegorz Krzyżankiewicz, który z nami współpracuje z O P R-em. E, ale pan Tomek prosi jeszcze, że potrzebne są transporty. A ten transport musi być, e, bo ja tu znam w okolicy, e, transport, e, ale łódki, a to jest potrzebna platforma albo firanka. Jeśli takie transporty są, potrzeb-, potrzebuje pan Tomek do pomocy. Jeśli macie chęć pomocy, ma, tra-, e, macie taki transport, naprawdę proszę, żeby pomóc. Pan Tomek ma, ma te, ma te siano, kiszonki, mają tam w okolicy i on sam chyba bardzo prosi o pomoc transportu, żeby pomóc tym ludziom tam e, poszkodowanym e, w powodzi, mieszkających na wsi. E, co mogę dodać? Organizujmy się, jeśli e, ja myślę tutaj e, moje, mój, mój Recz, gmina, powiat choszczeński i okoliczne. Zorganizujmy się i nie wiem, transportowi szybciej załatwimy, czy, czy nie wiem, ma to być w workach albo luzem. Zawieźmy pasze treściwe, czyli zboża. Pomóżmy tym ludziom wykarmić te zwierzęta, które przeżyły. Eee, bardzo proszę do współpracy. Jeśli ktoś jest chętny, dzwońcie do mnie. Mój telefon pięćset siedem sto siedemdziesiąt siedem sześćset dwa. Będziemy się organizować. Mateusz Kulczycki, czyli zwany Kula, znany z Twittera, znany z młodego farm, młodych farmerów. Zorganizował już chyba transport wody, która pojedzie tam. Składajmy się, pan podał na Facebooku, na mojej stronie Facebooku można zna- Facebooka można znaleźć konto, na które można przysyłać pieniążki. Krzysiu Olejniczak jest takim koordynatorem. Ma tam się dogadywać z tymi ludźmi, którzy naprawdę potrzebują, gdzie ta pomoc ma trafić. Jeśli macie i chcecie pomóc, proszę o telefony i będziemy się jakoś organizować. Eee, co mogę jeszcze dodać? Bardzo współczuję tym ludziom. Jestem z nimi na razie naprawdę. Eee, ja jestem sam w domu. Akurat pomóc tam jechać fizycznie nie mogę, ale postaram się pomóc właśnie w ten sposób, jaki będzie tylko możliwy. U nas w O S P w Reczu też dzisiaj udostępniałem. Była zbiórka różnych rzeczy, od pościeli po kuchenki, po, po jedzenie, takie, takie jedzenie, które jest zapakowane dobrze, żeby to się nie popsuło, zanim dojedzie i zostanie rozdas-, rozdane. Eee, wiecie, co jest potrzebne nam najbardziej, jeśli się wyjdzie z domu praktycznie z niczym i nie ma się gdzie wrócić.
Eee, no co mogę więcej powiedzieć? Chłopi razem i trzymajcie się tam, kochani. Piszcie do mnie, yy, dzwońcie. Ci ludzie, którzy będą mnie oglądali, też niech dzwonią z tamtych poszkodowanych stron, co potrzebują, co jest potrzeba tak naprawdę na tą chwilę. Słyszę w mediach, że jedzenie, picie e, organizujemy, ale wieś też potrzebuje naszej pomocy rolników, nie tylko z tej strony żywności, ale żywności dla y, trzody, zwierząt. To musi przeżyć. Dzięki śliczne, trzymajcie się, kochani. Jesteśmy razem, chłopi razem. Chcę tylko dodać, że, że e, Piotruś z dwoma chyba swoimi kolegami, nie wiem czy kolegami, czy ze swoim taborem, jedzie dzisiaj już tam e, na te tereny poszkodowane i wiezie od pana Tomka, dostał dokładne namiary, gdzie to ma zawieźć. I tak to wygląda. Trzymajcie się jeszcze raz. Działamy.
Dajcie znać w komentarzu, co wy uważacie o apelach do służb mieszkańców zalanych miejscowości. Czy pomoc jest odpowiednio zorganizowana? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.